Cześć, z tej strony Artut. Dziś pokażę Wam unboxing gry planszowej Monopoly Skyrim, która to gra będzie miała premierę dosłownie za kilka dni. Gra została wydana w języku angielskim, oczywiście na licencji bardzo popularnej gry wideo. Tak wygląda z tyłu. Pudełko, jak widzicie, prezentuje się naprawdę nieźle. No i otwórzmy. Gra oryginalnie jest zafoliowana, natomiast e, ja oczywiście <laughs> musiałem najpierw zobaczyć w środku, jak wygląda. W środku jest instrukcja i ulotka promująca różne tytuły tego wydawcy. Oczywiście instrukcja jest w języku angielskim, jest standardowa, tak jak w każdej klasycznej grze Monopoly. W środku znajdziecie też figurki. Są dwie kostki oraz domy i hotele. W tej grze to y, wioski i warownie. Są banknoty, oczywiście z grafiką ze Skyrima. No i bardzo atrakcyjnie wydana plansza. Tak wygląda na zbliżeniu. Znajdziecie tutaj standardowe pola, jak w każdej grze planszowej na licencji Monopoly, czyli start, więzienie, parking i idziesz do więzienia. No oraz lokacje znane z gry wideo Skyrim. Oprócz tego w środku znajdziecie również specjalny woreczek z materiału na wszystkie figurki, karty lokacji oraz karty szansy i kasy społecznej. W tym wydaniu one nazwane są nieco inaczej. No oraz piękne kolekcjonerskie figurki. Standardowo sześć figurek, bo na tylu maksymalnie graczy może, może grać w tę grę. Tak wyglądają figurki. No, jedna uciekła. E, gra jest już dostępna w przedsprzedaży, w związku z tym możecie ją już zamówić. Nakład jest bardzo ograniczony, więc warto się pośpieszyć. Link do produktu znajdziecie w opisie. Do zobaczenia, cześć!